Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam marokański tadżin z polentą w wersji liofilizowanej w takim nietypowym opakowaniu tekturowym kubeczku. Wszystko tutaj mamy opisane w języku angielskim. No a tutaj trochę jest po polsku. Firma LyoFood. Waga dania to 45 gramów. Musimy dodać do tego 165 ml wody. Uzyskamy porcję 210 gramów. No a kaloryczność tej całej porcji to jedyne 188 kilokalorii. Czyli bardzo skromniutko. Mamy obsługę, jak to robić, no ale raczej to jest proste, więc można się wszystkiego nawet domyśleć. Najpierw oczywiście woda. Jak nie mamy gdzie odmierzyć, to prawdopodobnie tutaj jest zaznaczona linia, dokąd nalewać. Ta na czerwono. No i dokładnie jak to wygląda, z czego to się składa. Jeszcze mamy zabezpieczone dodatkowo folią. Bardzo też krótki termin przydatności. W moim przypadku od zakupu 9 miesięcy. Trochę dziwne jak na liofilizat, no ale pewnie ze względu, że to jest właśnie w takim opakowaniu, a nie w takim standardowym, jak to zwyczajnie zazwyczaj takie liofilizaty są. Oczywiście to jest danie w wersji wege. Zawsze można dodać jakiegoś mięsa, ale raczej pewnie tutaj w tym kubku się nie zmieści, więc trzeba było to po prostu robić osobno w innym naczyniu. Tak to się prezentuje. I co my dokładnie tutaj mamy w składzie?
Polenta, czyli kasza kukurydziana 37%, cebula, cukinia, ciecierzyca, papryka czerwona, marchew, nasiona dyni, oliwa z oliwek, przyprawy, kolendra, sól, mąka ziemniaczana, kurkuma, imbir. Wszystkie produkty z rolnictwa ekologicznego. I zapewne dlatego to jest takie drogie. Pomijając, że to jest produkt liofilizowany. No więc wystarczy tylko później to zalać odpowiednią ilością wody. No tu w środku nie ma tej linii, czyli jak nie mamy gdzie odmierzyć, to raczej trzeba się sugerować tą linią zewnętrzną. A szkoda, lepiej by była w środku, no ale widocznie taki to produkt. Po zalaniu wodą czekamy około 5 minut i będziemy mogli jeść. Odpowiedni czas minął. Ja przeważnie czekam tą minutkę dłużej. W niskich temperaturach warto takie coś schować do plecaka, aby nam się nie wychłodziło, bo jak widać nie jest to w dobrym opakowaniu, jak to zwykle bywa z liofilizatami. No a chociaż tu jest krótki czas oczekiwania, no to jeszcze jest to w miarę ciepłe, ale nie gorące. Tak to się przedstawia po zrobieniu. I jeszcze to przemieszać. No jeszcze nawet paruje, więc nie jest jeszcze takie to zimne. Pierwszy raz chyba jem taką polentę. Zdecydowanie brakuje tutaj przypraw. Nie jest może to mdłe, ale prawie że mdłe. Chyba nawet i soli tutaj brakuje. No ale dodanie większej ilości pieprzu sprawi, że to będzie bardziej zjadliwe. No niby to danie obiadowe, ale raczej chyba taką ilością kalorii nikt się nie naje. Raczej bym to określił posiłek między posiłkami. Chyba że zjemy dwa takie. Ale przy tej cenie to raczej słabo jest to opłacalne. No po dodaniu pieprzu zdecydowanie się to polepszyło. Chociaż raczej ja tutaj żadnej rewelacji nie widzę.
No są te warzywka, jest ta polenta, chrupiąca dynia też jest, więc jakiś element chrupiący w daniu. Nie jest może to złe, da się to jak najbardziej zjeść, ale rewelacyjne raczej to nie jest. Niby ekologiczne, a wcale to tak nie smakuje, jakby było nieekologiczne. No w daniu nie mamy oczywiście żadnych konserwantów i innych syfów, czyli jak najbardziej w porządku. No ale według mnie smak jest, powiedziałbym, nieciekawy. Raczej nie chciałbym jeść takiego kolejnego. Niestety. Może ta polenta sprawia, że to jest całość dania taka dziwna. Nie mam zielonego pojęcia. Ot tak, żeby raz jeść i po prostu zapomnieć. No w sumie dodatek mięsa nawet dałoby się tutaj troszeczkę dodać. Te 100 gramów pewnie by się tu zmieściło. No ale zjem w takiej formie, jak przedstawił to producent. Ja średnio takie coś polecam. Myślałem, że będzie to zdecydowanie lepsze. Ale oczywiście jak ktoś chce sobie samemu takie coś spróbować, to jak najbardziej proszę. Ja już raczej podziękuję. Mam oczywiście w takim typu opakowaniu jeszcze więcej tego. Może tamte będą lepsze lub na takim samej zasadzie jak to nieciekawe. Cena i oczywiście gdzie ja sobie to kupiłem. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.